Siemano, Dyszka z tej strony, pozdrawiam serdecznie dzisiaj. No słuchajcie, długo wyczekiwany box e, Mosaic dwa tysiące dwadzieścia jeden Euro e, dwa tysiące dwadzieścia z gwarantowanym autografem. Mam już przygotowane e, właśnie e, no, no na autograf te pudełeczko. No i zaczynamy, szesnaście saszetek. Są w tym, słuchajcie, też jakieś e, ciekawe paralelki, takie świecące z różnymi ty-, typami. E, w środku chyba jest osiemnaście saszetek, no i wiadomo, po osiem kart, e, no i autograf gdzieś tu się kryje. Można trafić, e, jeżeli chodzi o Polaków, Krychowiaka, e, ewentualnie Kapustkę, e, ale boksa skąd kupowałem, to, e, był już trafiony Kapustka, więc raczej nie ma co tutaj się nastawiać na Kapustkę, tylko na Cristiano Ronaldo. No i, e, <laughs> okej. <laughs> Jest i Krzysztof Piątek wyskakuje nam jako pierwsza karta. Okej. E, <laughs> no dobrze, że to nie podpis, bo, mm, ale tu ładny Virgil van Dijk wleciał. Słuchajcie, piękny. I to jest chyba ta paralelka, e, z-, która jest, e, numerowana. Nie, nie będzie numerowana, ale, e, jest ona na pewno taka mega, mega świecąca. Może gdzieś tutaj numer będzie, ale na razie dam ją tutaj. Mm, Lecimy. E, Diaz. No mam nadzieję, że w pierwszej saszetce od razu nie trafimy autografu, a, bo byłoby to naprawdę, e, no, dziwne, e, chociaż nigdy nie wiadomo. Zaraz, e, dam też młodemu, bo jest tu ze mną Mikołaj, otworzyć jakąś saszetkę. No i mam nadzieję, że trafi, e, samego Cristiano Ronaldo. Jest kolejna taka świecąca karta. E, mamy tutaj, e, Larsena. Ok, Turcja i kolejny z Anglii Phil Foden. Ok, no dosyć ciekawa ta paralelka jest, tylko szkoda, że nie ma jakiegoś tutaj, e, limitu. Mm, następnie mamy tu jeszcze, e, Elvedi, no i mamy Ake. E, karty, jak sami widzicie, no dziesiątki raczej by nie dostały, e, z, z P E S A, więc tutaj dam młodemu otworzyć saszetkę obok, żeby to jakoś poszło, żebyśmy się zmieścili. A S M R dla lubiących odgłosy otwierania. No i szukamy autografu. E, młody tam wyszuka najlepsze trafy.
Właśnie skleiły się karty.
Alioski. No jest to raczej normalne. Oj, proszę bardzo. Kevin De Bruyne. Te karty są fajne, raczej świecące. E, I uwaga, mamy pierwszy International Man of Master, e, czyli Turcja. E, Tekdemir, tak?
Tak.
Chyba tak się go czyta.
Tak,
E, nie jest on żaden tutaj limitowany, ale myślę, że dosyć ciekawy traf. Mamy tutaj E, kolejne karty i jeszcze właśnie tego Mikołaj teraz Wam pokażę.
Dobra. U mnie jest Jordan Pickford,
Mhm.
Sancho, Thiago Alcantara, Toni Kroos. Tutaj mamy Willego Orbana. Tutaj jest Dzikija, Sisto i tutaj w wersji montaż mamy Sergio Ramosa,
Wow. No, bardzo fajna karta z Hiszpanii, Sergio Ramos.
ale numerka chyba nie widziałem na niej.
Eee, no mamy trochę ciemno, ale tutaj jest wszystko, tego nie. Numerka nie ma, ale myślę, że design karty jest bardzo fajny.
Design karty bardzo ładny.
Lecimy z kolejną saszetką. Kurczę, emocje rosną. Uwaga, czy będzie autograf? W ogóle czy będzie autograf w tym boksie? E, tego się dowiemy. Karty się sklejają niestety. Gulasz. Ok. <laughs> Tylko mi nie mów, Mika, jak będziesz miał autograf. Sebastian Szymański. E, tego mamy tutaj e, Pedro Neto. E, I uwaga, jest. Okej, <laughs> okay, on był jakoś tak dziwnie. E, Okej, ale Portugalczyk. Myślę, że e, Pedro Neto. Nie wiem, co sądzisz o tym piłkarzu i o tym autografie.
Nawet
E, jest on w ogóle numerowany, ten autograf?
nie wydaje mi się.
Chyba, chyba nie. Niestety e, nie ma numerka, a szkoda, ale myślę, że i tak, i tak jest to e, naprawdę bardzo fajny traf. E, I co? Otwieramy dalej, czy zostawiamy karty? <laughs> Autograf wchodzi tu. O kurczę, ja wziąłem nie ten, nie to pudełko co trzeba, ale dobra, bo ja wziąłem na tutaj na vintage karty, czyli na takie większe, ale dobra, na razie sobie zostawię to pudełko. Niech, niech będzie tak, przynajmniej będzie zabezpieczony. Pedro Neto. Ok, dajemy go tutaj, otwieramy dalej, no i zobaczymy, może coś fajnego jeszcze tutaj wpadnie. Dajesz, młody?
Dobra, u mnie jest tutaj Doczkal, Stanislav Lobotka, Kamara, Joshua Kimmich, Djibril Sow, Di Lorenzo, to jest James i mamy jeszcze Shigera.
Mhm. Ok, czyli też taka paralelka dosyć fajnie świecąca. Rookie card w ogóle. To młodzieniec. Ok, no to lecimy dalej. No, dwóch autografów raczej nie ma co liczyć, żeby były, no ale nigdy nie wiadomo.
Zdarzały się już takie boksy, chociaż nie u mnie, e, że dwa autografy były, ale to by musiało być naprawdę e, mega, mega fart. Palisic. E, te karty najprawdopodobniej e, zostaną, nie będę zdradzać, ale e, będą dostępne. <laughs> Ok, mamy kolejną świecącą tutaj e, Kefir, Kefir e, Moore z Walii. Ok, no i teraz młody szybciutko pokazuje, a ja już otwieram.
Tutaj Andre Silva, Dayot Upamecano, Reguilon, Schulz, Petkovic, McLean, Dalsgaard. I no udało się trafić, ale nie w tej wersji Cristiano Ronaldo.
O kurczę, mamy Ronaldo, Cristiano. No tak, brakuje tutaj podpisu. A szkoda, może jakaś limitka? Nie, ale myślę, że i tak, i tak sam Ronaldo, świetny traf. Lecę z kolejną saszetką. Mamy tutaj bramkarza z Turcji, Chorwacja, rookie card Igor Diev. Nawet nie wiem, jak wyglądają karty z, numera-, z numeracją, ale mamy tutaj e, Griezmanna na jakiejś fajnej karcie. Mm, tu mamy Czech Republic. Ok, i Peach, jakiś Masters. Ok, Antoni Griezmann, France. Francja, może to jest jakiś numerowany albo coś. Też nie, chyba że mamy tutaj Griezmanna, nie ma on numeracji.
Tej tutaj
Kolejne karty tutaj Portugalia, Rui Patricio, Grealish i sam Rodri. Młody, trzymaj saszetkę, a ja też już otwieram w międzyczasie i Wam pokazuję, co wpada. Napiszcie, jak oceniacie ten, ten traf właśnie tego podpisu Pedro Neto. Rookie card Iwan. Ok. Tam jakaś tutaj fajna karcioszka się świeci i to nie jest raczej ta, co do tej pory trafialiśmy.
To jest chyba to samo co Griezmann.
Chyba tak, możliwe, choć inaczej się mieni. Dobra, mamy z Finlandii, Finland Pyry Soiri i uwaga, a bo to jest Dominik Livaković. Ok, czyli to jest taka po prostu numer osiemnaście, jakaś karta, nie wiem czy specjalna, czy też nie, ale spoczko, dajesz młody.
Tutaj mamy Demirala, Dimitrevski, Boyata, Tutaj mamy Karatina, Gravenberch, Bukayo Saka, Dani Olmo i po raz kolejny wersja montaż, tym razem to jest Jan, Jan Vertonghen.
Mm, Vertonghen, no fajnie. Myślę, że te montage to nie są jakieś takie łatwe do trafienia, ale na pewno są. Dobra, zostały nam, <clears throat> słuchajcie, no jeszcze parę saszetek. Cały czas liczymy, lecimy tutaj, tylko będziemy sprawdzać chyba już te specjalne. Liczymy na autograf kolejny. <clears throat> Mamy naszego Polaka, rodaka Roberta Lewandowskiego. No i piknie. Myślę, że odłożę go tutaj na bok. E, Brozović. No chciałbym kogoś trafić naprawdę poważnego. Tam, ej, tam jest taki bąbelkowy, tak jak tam ten podpis. Nie no, żartuję. <clears throat> Raczej, no tak, ale to będzie zapewne inna karta jakaś.
Nie no tak, taki sam.
Dobra. E, czekaj, damy to tak. Ha, e, Hiszpania. E, Cygankow, proszę bardzo, rookie card e, ze Szkocji. E, Zanka i, o kurczę.
To jest Osmany. A nie, to jest Dayot.
A, do.
Chyba.
I uwaga, nie, no nie ma. E, tak jest, Dayot Upamecano. Ok, bąbelkowy Johnny, ale e, jest numerek.
Jest numer.
Jest numeracja, słuchajcie, dwadzieścia dwa na czterdzieści dziewięć. No, to dobry traf, powiem Wam szczerze. No, w końcu coś fajnego i zaraz to damy gdzieś do koszulki. No i João Cancelo z Portugalii. Także mamy pierwszą numerację. Dajesz?
Dobra, u mnie jest Kai Havertz, Fernandez, Zaniolo, Williams, Valiant, Taylor. Tutaj mamy Grbicia i Alexa Krala.
Mhm. No i pięknie. Bez numera, ale yy, i tak, i tak sympatycznie. No i chyba jeszcze pięć saszetek. Jeden podpis. Jedna numeracja. Myślę, że nawet całkiem spoko. No i lecimy. Mamy tutaj Sabitzera. Ok. Barhi. O, rookie card z Portugalii. Czekajcie. Tu mamy jeszcze Petersona.
Trinka.
Trincao. I to jest jakaś numeracja? Nie. Czyli nie ma, ale też fajnie się tutaj mieni. Mamy jeszcze tutaj Gareth Bale, Rabiot, Ekdal i Bastoni.
Dobra. Yy, Velkovski, Eden Hazard, Zobnin, De Jong, Mason Greenwood, Ansu Fati, Timo Werner i w wersji Pitch Masters mamy Toniego Kroosa.
Mhm. A odwróć i zobacz, czy nie ma numer.
Nie, numeracji nie ma na tych kartach.
Dobra, ok. No i lecimy dalej. Ja akurat trafiłem kolejną kartę bąbelkową. I taki ma troszkę charakter jak tutaj ten, ale zobaczymy, czy to będzie... Ej, ale to jest jakiś odpał tam jest. Ej, do, dobra.
No.
Inter... A, a dobra, czyli to już mamy.
Man of Master.
E, <laughs> Man of Master. Ok. A jakiś numer? Nie ma. A szkoda?
Ale numer pierwszy w serii ma.
<laughs> No tak, numer jeden. One of one. <laughs> Można by było rzec. E, no ciekawe, ciekawe. Czekajcie, Austria. Ok, damy to tu. No i tutaj są już bazóweczki. E, rookie card jeszcze Zubkow, e, Chaldi, Under. E, i tutaj jeszcze jakaś się karta skleiła. Ademi też rookie card. No i młody jeszcze przed ostatnią saszetkę.
Dobra, tutaj mamy Mbabu, Ciro Immobile, Davida Brooksa, Jankto z Czech, Marek Rodak, yy, Schuler, mamy Leimera i Remo Freuler.
Mm. Tu daj, to, tą świecącą damy tu. Ok, i lecimy, słuchajcie, poszło nam to da bardzo dobrze. E, prawie szesnaście minut i mamy wszystkie e, saszetki już z głowy. Dobra, e, przechodzimy rookie card, rookie card e, oraz Skocja, Skocja, Szkocja, Scotland. No i e, tutaj Dendoncker, ale już bez numeru. No i ostatnie tutaj Hiszpania, Niemcy. O, kurczę, dawno nie było Niemców. I Szwajcaria, i Włochy. E, Także myślę, że hity są takie, że mamy kartę numerowaną Upamecano, tak jak już wspomniałem, dwadzieścia dwa na czterdzieści dziewięć. No i podpis Pedro Neto, autograf Prism. Ok, nie ma żadnego numeru, ale myślę, że i tak, i tak jest to dobry, dobry traf. Dzięki wielkie za oglądanie. Dajcie łapeczki po kolejne odcinki. Trzymajcie się, cześć.